Witajcie, witajcie. Ja witam Was, Wojciech Popiela z tej strony. Dzisiaj mam dla Was taki temat związany z użytecznością i ogólnie z UX interfejsów innych niż graficzne. I teraz tych interfejsów innych niż graficzne mamy cały szereg. Ja skupię się na jednym. I od razu tutaj wymienię, o jakie mniej więcej chodzi. Mamy na przykład interfejsy głosowe, takie jak na przykład, nie wiem, Siri, jak, nie wiem, Android Assistant, to chyba się tak nazywa. Mamy interfejsy tekstowe, mamy nawet interfejsy, nie wiem, oko-komputer na przykład dla osób niepełnosprawnych, gdzie za pomocą ruchów gałek ocznych możemy sterować kursorem i tak dalej, i tak dalej. Także jakby różne są te interfejsy. Ja się skupię na jednym z najbardziej takich podstawowych, historycznie można powiedzieć, że pierwszych, czyli interfejsach tekstowych. Jako ciekawostka, interfejsy tekstowe kiedyś służyły i do pracy, i dalej służą do pracy, ale również i do zabawy. Były na przykład gry komputerowe, gdzie grało się tylko i wyłącznie za pomocą czytania tekstów i odpowiadania również tekstem, po prostu wpisując go z klawiatury. Na zasadzie na przykład idziesz gdzieś tam do jakiegoś, powiedzmy jest opis, idziesz do jakiegoś domku na przykład i widzisz tam, nie wiem, wieśniaka spotykasz i on ci daje misję, żeby nie odnaleźć jego zaginioną córkę. I teraz co robisz? I wpisywało się ręcznie, na przykład, nie wiem, idę na pole albo coś w tym stylu. Także tego typu rzeczy to były. Więc interfejsy tekstowe kiedyś miały bardzo szerokie zastosowanie. Obecnie to zastosowanie jest właściwie wyłącznie w przypadku jakichś profesjonalnych działań, typu zarządzanie serwerami, programowanie i tak dalej. Jakby dalej interfejsy tekstowe są bardzo, bardzo popularne, no ale jakby już nie w codziennym użyciu, bo mamy interfejsy graficzne. No i teraz opowiadam Wam o tym wszystkim dlatego, że bardzo często myślenie o użyteczności, myślenie o user experience jest utożsamiane z tym aspektem graficznym. To znaczy, jeśli nie ma interfejsu graficznego, nie ma designu, no to w ogóle nie ma tematu, tak? No nie ma o czym rozmawiać, no bo o czym tu rozmawiać, skoro jest tylko tekst i wpisuję i coś mi odpowiada, no to nie ma co projektować. I to jest bardzo mylne pojęcie, ponieważ user experience dotyczy każdego typu interfejsów, również interfejsów tekstowych. No i tutaj w jakich aspektach to może być? To może być aspekt na przykład skrótów klawiaturowych, to może być aspekt na przykład jakie polecenia wpisuję, tak? Jaka jest składnia tych poleceń, nie? Bardziej, mniej skomplikowana, jakoś bardziej intuicyjnie nazwana i tak dalej.
Mogą być różnego rodzaju elementy pomocy, czyli co wpisywać, jeśli wpiszę źle, to gdzie szukać podpowiedzi i tak dalej. Także pole do popisu z interfejsami tekstowymi jest również olbrzymie. I znane są przypadki, gdzie na przykład trzeba naprawdę się mocno nauczyć takiego interfejsu tekstowego. Chyba takim przykładem jest Vim, nie wiem, pewnie nie słyszeliście, a może i słyszeliście kiedyś taki dowcip programistyczny chodził po prostu, jak wyjść z Vima, bo faktycznie chyba jedną z najbardziej popularnych fraz dotyczącą tego narzędzia to jest po prostu jak opuścić ten edytor, bo to jest faktycznie dosyć nietypowe polecenie trzeba wpisać, więc jak wyjść z Vima, no to pewnie każdy, kto miał do czynienia z interfejsami tekstowymi, no to gdzieś tam szukał kiedyś na jakimś etapie. Także to jest dowód na to, że tutaj też jest pole do popisu, żeby stworzyć to po prostu jak najlepiej. To jest olbrzymia, olbrzymia praca przed projektantami tego typu rozwiązań. I te rozwiązania absolutnie nie mają nic wspólnego z przygotowywaniem jakiejkolwiek grafiki. Także tutaj, jeśli chodzi o interfejsy i użyteczność, to mogą być przeróżne, przeróżne interfejsy, a nie tylko skupienie się na grafice. Grafika, pamiętajcie, w przypadku UX, w przypadku użyteczności to jest tylko jeden z elementów, który można badać, można projektować, można rozwijać, ale nie jedyny. Także dzięki wielkie za wysłuchanie. Do następnego. Cześć.